Niższe stawki za odbiór śmieci dla osób samotnych. Zgromadzenie Związku Gmin Zagłębia Miedziowego przyjęło uchwałę, na mocy której gospodarstwa jednoosobowe będą płacić 14 zł i 50 groszy miesięcznie. Sprawa dotyczy ponad 3000 gospodarstw jednoosobowych. W porządku obrad było wiele uchwał. Wśród nich zgromadzenie udzieliło absolutorium zarządowi związku, ale to, co mieszkańców interesuje najbardziej w perspektywie zbliżającego się 1 lipca, to uchwały dotyczące śmieci. Członkowie zgromadzenia przyjęli uchwałę, na mocy której gospodarstwa jednoosobowe będą płacić 14 zł 50 groszy miesięcznie. To jest o połowę mniej niż reszta.
Dla gospodarstw jednoosobowych zgromadzenie dzisiaj zdecydowało o kwocie 14 zł 50 groszy, jednak te osoby będą miały obowiązek zmiany deklaracji. My zrobimy wszystko, żeby dzisiejsza uchwała przez pana wojewodę została wpisana niemalże niezwłocznie do dziennika urzędowego wojewody, bo ona się jeszcze musi 2 tygodnie uprawomacniać, a więc praktycznie od jutra zaczynam prosić pana wojewodę, żeby jego służby chciały to jak najszybciej opublikować, przepraszam bardzo. Następnie będziemy informować mieszkańców, żeby zdążyli w określonym dniu lipca zmienić te deklaracje, bo inaczej powstaje w lipcu obowiązek 29, a nie 14,50. Wszystko zależy nie tylko od nas, ale i od mieszkańców. Na pewno będziemy głośno o tym krzyczeć, żeby po prostu zrobić nam dobrze.
Wcześniej nie można było podjąć tej uchwały?
Nie można było, bo 6 marca dopiero zmieniła się ustawa. Musieliśmy znaleźć metodę na zmianę naszych uchwał, na zmianę tych deklaracji, żeby nie dotknąć tych kilkunastu tysięcy deklaracji ludzi, którzy już złożyli i będą płacić 29 zł, bo to byłaby tragedia, gdyby znowu wszystkich zapraszać do związku. A więc pierwsze zgromadzenie, poprzednie zgromadzenie już to zapowiedziało, pamiętacie Państwo, wówczas nie można było tego jeszcze uchwalić. Dzisiejsze zgromadzenie już to uchwaliło, teraz wszystko w rękach wojewody i mieszkańców.
Żeby jednak tak się stało, właściciele gospodarstw jednoosobowych muszą jeszcze raz wypełnić deklaracje. Nie są one dostępne już dzisiaj, bowiem niestety procedura przewiduje, że dopiero po uprawomocnieniu się przepisów można ruszyć z deklaracjami. Czas potrzebny na uprawomocnienie się przepisów pozostawia niewiele czasu mieszkańcom na zmianę deklaracji. Dlatego ci, którzy są właścicielami gospodarstw jednoosobowych, powinni zachować czujność, bo o tym, że nowe deklaracje są dostępne, będzie informacja. Stanie się to na przełomie lipca i czerwca i wtedy będzie czas, by ją wypełnić i zostawić w związku, a wtedy nawet ta pierwsza faktura za śmieci będzie niższa. Uchwała o stawkach na wywóz śmieci nie była jedyną, którą zgromadzenie musiało zmienić. Łącznie tych uchwał było do zmiany 5, a taką podwójną robotę samorządowcom zafundował Sejm i ustawodawca i zmieniające się przepisy, a samorządy usiłują sprostać zadaniu i zdążyć na czas. Już wiadomo, że Warszawa na przepisach śmieciowych, mówiąc kolokwialnie, poległa. W Związku Gmin wygląda to dużo lepiej, ale czasu jest niewiele, a do zrobienia dużo.
Mało czasu, ale nie chcę dyskutować o nie do końca dobrym prawie, o nie do końca dobrych ustawach. Wszyscy w Polsce krytykują. My staramy się mimo ciężkich uwarunkowań tych prawnych zrobić również to nie tylko teoretycznie, ale i praktycznie. Powiem tak, mieszkańcy 1 lipca już zobaczą, że system działa, ale poinformujemy Kiedy będzie działał w 100%? On musi już działać tak, żeby każdy, kto wyjdzie 1 lipca, miał gdzie wyrzucić swoje śmieci, zarówno zmieszane, jak i segregowane. I już dzisiaj jestem o to spokojny.
Ta obniżka na wywóz śmieci od gospodarstw jednoosobowych jest też uzasadniona ekonomicznie.
Związek na to stać, bo już wiemy, jaki będzie ten największy koszt, który poniesiemy wywozu i zagospodarowania naszych odpadów. To będzie około 4,5 miliona złotych rocznie. Drodzy Państwo, to jest cena, powiem tak, dużo niższa niż u naszych sąsiadów i z tego się bardzo cieszymy i dlatego widzimy, że jeśli ludzie będą płacić, bo jeszcze mogą być tacy, którzy nie zapłacą, to nam wystarczy tych pieniędzy.
Wiadomo już, ile będzie kosztował wywóz śmieci, bo pokazał to przetarg.
Już wybraliśmy firmę, która wygrała przetarg. Przez 2 lata tej firmie zapłacimy kwotę niecałe 9 milionów złotych. Oczywiście to jest obwarowane ilością śmieci, bo musieliśmy to też w specyfikacji zawrzeć i dlatego ta cena średnioroczna to jest 4,5 miliona złotych.
Można powiedzieć, że rozpoczął się wyścig z czasem. W ciągu kilku tygodni system opracowany teoretycznie trzeba będzie wdrożyć. W Polkowicach wiąże się to z wyburzeniem części boksów śmietnikowych i zbudowaniu nowych, podziemnych, a na terenie całego związku wyposażenie wszystkich tzw. PSZOK-ów, czyli punktów selektywnej zbiórki odpadów, w nowe pojemniki. A wtedy przyjdzie kolej na nas. Skrupulatnego segregowania odpadów musimy się nauczyć, a pomocą będą ulotki i broszury, które dotrą do każdego gospodarstwa związku. Boksy śmietnikowe z zewnątrz jeszcze całkiem niebrzydkie, w środku, zwłaszcza po weekendzie, wyglądają już zupełnie inaczej. Rozwalone worki ze śmieciami, a przede wszystkim to, czego nie oddaje kamera. Fetor. To cecha tych miejsc, do których można dojść, kierując się właśnie tym nieprzyjemnym zapachem. To odchodzi w przeszłość. Większość tych starych boksów jest już rozbierana albo niebawem będzie.
Gmina planuje wykonać rozbiórkę wszystkich osłon na terenie miasta Polkowice do 30 czerwca tego bieżącego roku. Obecnie mamy zaplanowane 54 osłony do rozbiórki. W większości są to mocno wyeksploatowane osłony śmietnikowe z kilkudziesięcioletnim stażem, że tak powiem.
A już wiadomo, ile to kosztuje?
Znaczy, szacowany koszt rozbiórek wynosił 500 tysięcy, natomiast po przetargu ta kwota spadła znacząco i w granicach 300 tysięcy.
Trzeba powiedzieć szczerze, że boksy same z siebie śmierdzące nie są. To my, mieszkańcy, sprawiamy naszym niedbalstwem, że do tych boksów strach wejść. Niemały udział w tym śmietnikowym bałaganie mają ci, którzy w śmieciach grzebią, próbując znaleźć rzeczy użyteczne. A już zupełnie obrzydliwie zachowują się ci, którzy znajdując w boksie ustronne miejsce, załatwiają tam swoje potrzeby fizjologiczne. Nowe boksy takiej szansy nie dadzą. Schowane pod ziemią będą niedostępne dla przeszukiwaczy śmieci. Odsłonięte nie będą mogły służyć za okazjonalne toalety.
Plany, które dotychczas były tylko na papierze, zaczynają być widoczne w terenie. Stare boksy śmietnikowe są rozbierane, a na ich miejscu pojawiają się nowe, wkopane w ziemię. Boksy śmietnikowe z zewnątrz jeszcze całkiem niebrzydkie, w środku, zwłaszcza po weekendzie, wyglądają już zupełnie inaczej. Rozwalone worki ze śmieciami, a przede wszystkim to, czego nie oddaje kamera. Fetor. To cecha tych miejsc, do których można dojść, kierując się właśnie tym nieprzyjemnym zapachem. To odchodzi w przeszłość. Większość tych starych boksów jest już rozbierana albo niebawem będzie.
Gmina planuje wykonać rozbiórkę wszystkich osłon na terenie miasta Polkowice do 30 czerwca tego bieżącego roku. Obecnie mamy zaplanowane 54 osłony do rozbiórki. W większości są to mocno wyeksploatowane osłony śmietnikowe z kilkudziesięcioletnim stażem, że tak powiem.
A już wiadomo, ile to kosztuje?
Znaczy, szacowany koszt rozbiórek wynosił 500 tysięcy, natomiast po przetargu ta kwota spadła znacząco i w granicach 300 tysięcy.
Trzeba powiedzieć szczerze, że boksy same z siebie śmierdzące nie są. To my, mieszkańcy, sprawiamy naszym niedbalstwem, że do tych boksów strach wejść. Niemały udział w tym śmietnikowym bałaganie mają ci, którzy w śmieciach grzebią, próbując znaleźć rzeczy użyteczne. A już zupełnie obrzydliwie zachowują się ci, którzy znajdując w boksie ustronne miejsce, załatwiają tam swoje potrzeby fizjologiczne. Nowe boksy takiej szansy nie dadzą. Schowane pod ziemią będą niedostępne dla przeszukiwaczy śmieci. Odsłonięte nie będą mogły służyć za okazjonalne toalety.